Więc siemaneczko, jak już tu jesteś, zostaw coś po sobie, witam Ciebie serdecznie na moim kanale.
Byłeś tu i tam.
Kontynuujemy misję, w sumie zaczynamy ją z Roszem.
Drażnisz mnie się.
Zobaczymy, co tam Vernon ma dla nas do powiedzenia.
Wiedźmin to się nie może
Szczerze już nie pamiętam, na czym to będzie polegać, ale z chęcią sobie przypomnę.
Wszystko się już skończy. Zamyślam sam tu otworzyć.
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
Mówiłeś, że masz jakiś problem.
Mhm, z Wes. Wzięła paru ludzi i poszła za rzekę do Jawornika bić Nilfgaardczyków.
No i? To chyba właśnie robią partyzanci.
Robią, jeśli dostaną taki rozkaz. A ja zakazałem jej opuszczać obóz. Do odwołania.
Czyli Wes po prostu poszła sobie na własną rękę robić jakiś rozbój.
No dobra, masz problem z dyscypliną. Ale co ja mam w związku z tym zrobić?
Wes jeszcze nie uderzyła. Pewnie czai się ze swoimi chłopakami gdzieś w lesie koło tej wsi. Trzeba ją znaleźć, nim zaatakuje. Powstrzymać. Ty się znasz na tropieniu. Pomożesz mi?
No dobra, nie?
Możesz na mnie liczyć.
Dzięki, Geralt. Wiszę ci przysługę. Spotkajmy się w Velen, pod drzewem wisielców. Stamtąd do Jawornika jest już tylko kawałek.
Dobrze, czyli no kawałek stąd to jest. Raczej będziemy potrzebować szybką podróż.
Prawda, żeś kiedyś królu?
<clears throat> Ale tutaj jest fajne to, bo mamy to od razu pod ręką.
Wiedźmina.
Mm, dobra, drzewo wisielców. Pyk. Kochani, mam nadzieję, że teraz właśnie już są... W sumie jak dobrze myślę, to to powinien być piątek i to powinien być piąty odcinek właśnie. Skrupulatnie odcinek po odcinku od poniedziałku do piątku chciałbym w końcu wam dać, bo jest naprawdę przerwa na tym kanale. Mm, rynsztunki.
To ta wieś na dole. Już czarno od Nilfgaardczyków. Szykują egzekucję.
A Wes nie widać.
Może jest porywcza, ale nie głupia. Czeka na odpowiedni moment. Chce pewnie uderzyć po zmroku, jak...
Cii.
Co znowu?
Ludzie, trójka, lekko uzbrojeni, skradają się. Tam, od strony.
Śmierć czarnym!
Etme! Sirkę!
Wygląda na to, że się spóźniliśmy.
No jednak po zmroku nie uderza dziewczyna.
Za mną!
Dobra, za Roszem.
Nawet fajnie wygląda ten mieczyk. Już nawet nie wiem, co to mamy za miecz, ale wiem, że on jest dosyć... O, miecz z okrawków. Szansa na podpalenie siły ataku. Mam jeszcze jedno wolne miejsce, więc fajnie. Wes, ona musi przeżyć. Sądzę, że Igni będzie najlepszy na Nilfgaardczyków. O!
Siakre.
Dobra, tam jest jeszcze, no właśnie, chciałem powiedzieć łucznik czy tam kusznik. I akurat dostałem strzałę na papę. Jaki odważny tutaj się osłania i o, a Wes tam dostaje ogólnie wciry. Hm, dobrze. Ratujemy dziewczynę. Może się zdziwić. Ogólnie co ona sobie myślała? Jakaś misja samobójcza? Co to jest? Powinna być zwolniona albo zawieszona w ogóle. Tutaj jakiś oficer.
Wes, kurwa mać, co ci odbiło? Ignorujesz polecenia, idziesz na samobójczą misję. I jeszcze zamiast założyć napierśnik, lecisz do walki w koszlinie rozpiętej do pępka, z cycem na wierzchu.
Nie jesteś moim ojcem, Roche. Nie będziesz mi mówił, jak mam się ubierać.
Ale jestem twoim dowódcą, więc masz mnie słuchać. Partyzantka to też wojsko do kurwy nędzy.
Nie mogłam zostawić tych ludzi. Oni nam pomogli.
Żołnierz jest od zabijania, Wes, nie od ratowania. Jak ci się nie podoba, wstąp do siostrzyczek Melitele i przyucz się na znachorkę. Ja pierdolę. Dawaj broń. Dostaniesz z powrotem, jak zmądrzejesz. Jeśli zmądrzejesz. Idziemy!
Oficer żyje. Hmm, dobra.
Został jeszcze jeden.
Zabrałeś mi broń, Roche, ale poradzę sobie gołymi rękami.
Zostaw go. Dość trupów.
Co?
Słyszałaś.
Tak! I nie wierzę własnym uszom! On tu przyjechał mordować cywili. Widział nas! Chcesz, żeby wrócił do obozu i zdał raport?
Emhyr i tak już wie, że zabijamy mu żołnierzy. Niech zobaczy, że potrafimy ich też oszczędzić.
Szczerze? Damy mu żyć.
Roche dobrze mówi. Zabijać bezbronnego.
Co się z tobą dzieje, Roche? Wiedźmin ci jaja uciął? To są sadyści, okupanci!
Później ci wytłumaczę. Ty, czarny, zjeżdżaj stąd.
Muran tak. Ezderma tawa.
Idź, zanim się rozmyślę.
A więc powrót zaczynamy od, od po prostu dobroduszności.
Dobra, idziemy, zanim przyjdzie tu jakiś patrol. Dzięki, Geralt. A gdybyś kiedyś potrzebował pomocy, wiesz, gdzie mnie szukać.
Czy to jest na tyle? Ta misja była taka krótka? Poważnie? No dobra, no. Mamy do pozbierania trochę z tych trupiszczy.
Zabijesz wszystkie potwory? Wszystkie?
Jak się nie mylę, to nie jest nawet jeszcze z tych. Z Nilfgaardczyków, tylko z Dzikiego Gonu, ale to mogę się mylić. Tutaj są Nilfgaardczycy na pewno. Okej. Tego co wiem, to zaraz pewnie będę miał przeciążony ekwipunek, bo te miecze sobie trochę ważą. O, i się podpaliłem, fajnie. Buty komandora, tak? Dobrze, no pff, taka misja. Się trochę zdziwiłem, ale no... To jest wszystko już na Skellige.
Uff, co się pcha?
Sprawdźmy sobie, co robi ten quest, o czym on tu jest w ogóle i do czego służy. Jak widzicie, już mam siedemdziesiąt sześć na dziewięćdziesiąt tego udźwigu, więc myślę, że będzie dobrze sobie przejść tutaj, żeby od razu sprzedać to po prostu. Bez żadnego zastanowienia się. U naszego ziomeczka elfa.
Wolę się przy komandzie zostać. Tam choć śmierci godna. Nie kręcić się tu.
A dlaczego pan ma takie dziwne oczy?
Chłopek tu jest.
Krótko, jak ci ktoś dzisiaj wyszedł
Siemaneczko, Hattori.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt.
Chciałbym,
W sumie nawet nie, żebyś wykonał coś dla mnie, tylko żebyś, żebyś sobie, o, rzeczy posprzedawał. No, on, on zbroi mi nie zrobi, więc to nie ma znaczenia na tą chwilę w ogóle, co ja tam mam. To jest fajna rzecz, nie? Przebicie pancerza dwieście. Co za broń. Topór wojownika dzikiego gonu. dwieście przebicia pancerza. Przecież to jest kozak. Ja sobie tą broń zostawię, nawet z czystej prostej ciekawości.
Mistrzowski miecz srebrny. Fajny, ale no to nie jest to. No. Kondotiera, a nie komandora. <laughs> Dobrze. To też nie jest nam potrzebne. Frey. Sprzedamy sobie. A budki sobie po prostu ubierzemy.
Bywa.
Tutaj są fajne ogólnie moc znaku Igi, dziewiętnaście procent. Nie, ja sobie zostawiam to, no bo to mam na Igi naprawdę fajne buffy.
Witaj, Ejpharze. Pokaż.
Przeoczyłem po prostu ten buffik do, do Igni. Więc dobra. tysiąc osiemset osiemnaście.
Bywa.
To mi fajnie pokazuje, że już mamy trochę pieniążków. Ruchanko. Wiedźmin tutaj jest na questie, a nie na dupczeniu.
No tak, jeszcze mutanta nam brakowało.
Wypadałoby gdzieś sobie medytację zrobić, bo nie mam już jaskółeczki. Dobra, pozostały wspólnik i klucz.
Dokąd pędzisz, Parysie?
Klucz dwa na trzy. No jestem ciekaw w ogóle, bo nie kojarzysz połowy tych questów, jak nie trzy czwarte, nie pamiętam. Takie jakieś wiadomo, kluczowe, jakieś większe wydarzenia, jakieś walki z bossami, to wiadomo, to utkwiło w głowie. Ale takie drobnostki w Novigradzie to, to jakbym od nowa grał.
Czarodzieja musiał się wybuchnąć.
O. Dobrze. Co ogień raz w popiół obróci, tego już odtworzyć nie sposób. Tako i my, duszę swe kościołowi oddawszy, wyrzec się od świętej wiary nie możemy. Dobrze. I co? To wychodzi na to, że ja mam...
Zaraza.
O, mamy, mamy to.
Nie żyję od dawna. Zaraza. Łowcy mnie ubiegli.
Łowcy, czyli mamy na myśli łowcy czarownic, tak? Sprawdźmy sobie poddasze, dokładnie. No i tyle.
Hmm, ciekawe co to.
Klucz. List o skarbie. Szanowni koledzy i koleżanki, w obecnych warunkach ni chuja nie opchniemy towaru po dobrej cenie. Za dużo kapusiów, za mało chętnych. Trzeba go ukryć i poczekać na lepsze czasy, o ile takowe jeszcze nadejdą. Łup schowamy u mnie w domu, za drzwiami zamkniętymi na trzy zamki, do których jak łatwo można odgadnąć, zrobimy trzy klucze. Po jednym dla każdego, w ten sposób będziemy mieli pewność, że nikt nie wydyma reszty i uczciwie się podzielimy kasą, jak już się uspokoi. Stoi Fritz. Hmm. Ciekawe. Uuu. Czyli mamy to. To był ten skarb. Super, bo większy kamień dostaliśmy do art, nie? Szansa na oszołomienie pięć procent. Całkiem fajnie. Dobrze, kochani. Fajnie, dwa quesciki zrobione. Myślę, że jest spoko. Na ten moment serdecznie wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie coś po sobie i widzimy się niebawem. Mam nadzieję, że właśnie następny odcinek będzie w poniedziałek. Więc co, stay tuned i yo!